Jedna z istotnych kwestii, a mianowicie ta, dlaczego jedne sprzęty są droższe, drugie tańsze, dlaczego teoretycznie aparatura posiadająca te same parametry ma różną cenę. No niestety sprawa wygląda tak, że w momencie, kiedy inwestujemy w aparaturę, nie jesteśmy w stanie fizycznie sprawdzić, jakie parametry dany sprzęt ma. Tyczy się to zwłaszcza aparatury laserowej, gdzie na dobrą sprawę zwróćcie uwagę, każdy ze sprzętów, który spotkacie na różnego rodzaju aukcjach, hurtowniach lub na targach, gdziekolwiek tylko zerkniecie, ma praktycznie takie same parametry. Czy ten sprzęt kosztuje 20, 30, 40, 50, 60, 100, 250 tysięcy złotych. One wszystkie mają teoretycznie takie same porządne, solidne parametry terapeutyczne. Niestety sprawa wygląda tak, że solidna aparatura, która posiada dobre, stabilne parametry terapeutyczne, niestety to nie są te egzemplarze, które są bardzo, bardzo tanie. Podzespoły, które budują solidne sprzęty, są po prostu drogie i one determinują cenę danego sprzętu. Dlatego nie dajcie się namówić na różnego rodzaju aparaturę, która jest wyjątkową okazją, przełomem, który w niskiej cenie oferuje Wam solidne parametry terapeutyczne. Niestety czegoś takiego po prostu nie ma. Podobnie jest w motoryzacji. Tutaj akurat przykład jest prostszy. Jeżeli inwestujemy w samochód do naszej firmy, wtedy wszyscy wiemy, jest dany silnik, jest dane wyposażenie. Niestety w przypadku aparatury można natknąć się na firmy, które po prostu będą obiecywały gruszki na wierzbie, a w rzeczywistości ten sprzęt nie będzie przynosił żadnych fajnych efektów terapeutycznych. Także kluczowa zasada: solidne parametry na pewno wiążą się z ceną sprzętu. Oczywiście jest czasami przerost formy nad treścią, ale ogólnie trzeba racjonalnie myśleć o tym, jeżeli chcemy zapewnić naszym klientom dobre zabiegi skuteczne, to na pewno warto pomyśleć o tym, aby ten sprzęt miał określoną wartość. Jeżeli podoba Ci się ten filmik, polajkuj, dodaj komentarz, udostępnij. Jest to dla nas informacja, że takie pigułki wiedzy są dla Ciebie cenne i abyśmy takich filmików nagrywali więcej. Dzięki.